Rządowy program Polski Ład od miesięcy jest na ustach wielu Polaków. Doceniano jego prorozwojowy charakter, ale nie szczędzono też krytyki. Jego szczegółowe rozwiązania najbardziej interesują lokalne społeczności, ponieważ gro pieniędzy w jego ramach trafia do konkretnych miejsc, czyli do lokalnych samorządów.
Dziś, 30 maja, myślę, że historyczna chwila dla Bolesławca i całej ziemi bolesławieckiej. Właśnie niedawno pan premier Mateusz Morawiecki ogłosił, że w ramach Polskiego Ładu, programu inwestycji strategicznych, trafią ogromne środki do całej ziemi bolesławieckiej, powiatu bolesławieckiego. Jest to kwota ponad 80 milionów, które trafi zarówno do powiatu, jak i wszystkich gmin.
Z tej kwoty powiat bolesławiecki otrzyma na inwestycje niemal 14 milionów złotych na przebudowy i modernizację dróg powiatowych. Gmina Warta Bolesławiecka otrzyma ponad 8,5 miliona. Niemal 8 milionów złotych otrzyma gmina Gromadka. Do gminy wiejskiej Bolesławiec popłynie ponad 7,5 miliona złotych, a do gminy Osiecznica równe 5 milionów. Niemal 3 miliony złotych otrzyma też gmina Nowogrodziec. A największa kwota trafi do miasta Bolesławca.
Dla mnie jest to o tyle ważne, że ogromna kwota, blisko 34 milionów trafi do Bolesławca na modernizację tak zwanych starych basenów, na Spacerowe i modernizację stadionu przy ulicy Spółdzielczej. To pokazuje również, jak ważna jest obecność parlamentarzysty z ziemi bolesławieckiej oraz jak ważna jest współpraca. Ja bardzo się cieszę, że ta współpraca między mną a władzami miasta, panem prezydentem Piotrem Romanem układa się bardzo dobrze i widzimy owoce tej współpracy.
Obie te bolesławieckie inwestycje są z dawna oczekiwane w mieście. Odkryte baseny przy ulicy Spacerowej od lat już nie pełnią tej funkcji, którą miały po ich wybudowaniu w latach 70. poprzedniego wieku, gdy były tłumnie odwiedzane przez bolesławian i gdzie toczyło się wakacyjne życie młodzieży i dorosłych. To obiekt przestarzały i niedorównujący atrakcyjnością leśnemu potokowi. Podobnie jest z miejskim stadionem przy ulicy Spółdzielczej. Obecnie z trudem spełnia rolę areny do rozgrywania meczy piłkarskich, ale niemal zatracił swoją dawną funkcję areny lekkoatletycznej. Bieżnia i pozostałe jego elementy lekkoatletyczne nie pozwalają na organizowanie na nich rywalizacji sportowej na poziomie wykraczającym poza zawody szkolne.
Bo warto wspomnieć, że ten rok 2022 dla Bolesławca zaczął się naprawdę bardzo dobrze. Modernizacja Komendy Powiatowej Policji, oddanie nowo wyremontowanego dworca w Bolesławcu. Teraz kolejne świetne informacje. Mam nadzieję, że ten rok przyniesie jeszcze wiele ważnych i kluczowych decyzji dla rozwoju Bolesławca.